Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Piccolo i witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii Zagrajmy w Star Wars Squadrons. Jest to druga seria Zagrajmy w, która pojawiła się na moim kanale. Jeśli ktoś nie widział pierwszej, polecam ją zobaczyć. Link oczywiście macie w opisie. Grę przechodzę na padzie podłączonym do komputera, bo jest to gra o lataniu. I nie jest to jak każdy inny Star Wars stworzony przez Electronic Arts strzelanka typu biegamy pieszo, tylko tym razem będziemy latali i wykonywali misje w powietrzu. Gra zawiera multiplayer, ale też bo bardzo naciska na multiplayer, ale także zawiera fabułę, więc tylko na fabule się skupimy, więc myślę, że odcinek Wam się spodoba. Oraz przypominam o łapce w górę i subskrypcji, że jeśli chcecie mieć więcej tego typu takich fajnych odcinków. Grę już troszkę sobie na YouTubie obejrzałem, żeby wiedzieć, co jest, jak jest. Przepraszam Was, widzowie, za to przejście. Dobra. Star Wars Squadrons będziesz przełączać się między perspektywami dwójki pilotów po przeciwnych stronach wojny. W pierwszej misji będziesz grać po stronie Imperium. Tak jak mówię, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, jeśli chcecie mieć więcej takich tego typu odcinków. Ja myślę, że od razu nam tutaj klikniemy sobie zastosuj i przechodzimy do gry. Do fabuły kampanii. Standardowe. Standardowe. Zastosuj. I teraz tryb fabularny. Zaakceptuj i rozpocznij grę. Tutaj mamy też, jak mówię, taki, słuchajcie, możliwość grania online, ale nie zauważyłem, że to jest poziom trudności i ja bym wziął jednak tryb fabularny. Dla graczy, którzy chcą doświadczyć opowieści i dreszczyku kosmicznych bitew, ale bez poważnego wyzwania. Wrogowie są mniej niebezpieczni, sterowanie statkiem jest łatwiejsze, a celowanie znacząco wspomagane. I ja myślę, że to jest dobre rozwiązanie oraz chciałbym Wam życzyć także nowego roku, bo już mamy rok 2025, widzowie, więc naprawdę bardzo zleciało, już 5 miesięcy pracuję na YouTubie, więc bardzo fajnie. Dobra, ja klikam i czy chcesz rozpocząć historię dla jednego gracza? Uwaga! Twoje postępy będą co pewien czas automatycznie zapisywane. Rozumiemy, ok, gra.
Teraz będzie cutscenka, czy tak tylko chyba. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
Alderaan chose destruction.
Oj, zapomniałem napisów dodać.
They incited rebellion and anarchy, and paid the price.
W późniejszej części dodam. Na razie macie wersję angielską. Tylko powiem.
The survivors continue to spread dissent.
Ale oznajmiam, następne odcinki pojawią się z napisami i zmienię język. Żeby było tam oczywistne.
Find them. Do not rest until the destruction of Alderaan is complete.
Czy ja mogę włączyć menu? Nie, nie mogę. Event Village zniszczony Alderaan.
Lord Vader's orders are clear.
Are they?
Yes, wipe out all that remains of Alderaan.
How? I understood the survivors were in hiding.
Intelligence reports a possible Alderaanian convoy heading to Fostar Haven.
Pozwólcie, że podgłoszę trochę grę.
You are to draw them out and finish them off. Do you understand that, Captain?
Perfectly, Commodore Sloane.
Dismissed.
Wow. Od razu przepraszam, że nie zrobiłem wczoraj streama sylwestrowego. No tak z mojej strony to tyle, że przepraszam po prostu, wiecie.
Captain James.
Obiecałem, a nie zrobiłem.
Everything ready, Lieutenant Carroll?
Squadron's on their way. They're excited to fulfill Lord Vader's command.
And you? No qualms hunting down refugees from a world we destroyed?
During the Iskalon uprising, you taught me to ignore propaganda.
Ktoś rozumie angielski, to proszę bardzo.
They're traitors, not refugees, and will be dealt with accordingly. I've prepped our usual Sigma 9 loadout.
No. Only standard ties today.
Flying old school, sir. This might be a real challenge after all.
Szturmowcy maszerujący. Czeka nas chyba niezła całkiem fabuła, z tego co widać na YouTubie.
You hear me, Teresa.
Czeka nas to chyba też w rozgrywce.
But I don't think you understand me. I guess we'll find out.
Miejmy nadzieję, widzowie, miejmy nadzieję.
Długo się zabierałem na nagrywanie tego odcinka, tej serii.
Follow my lead. And don't fire unless I give the order. The convoy is out there. We don't want to scare them off. Let's do this right.
Od razu oznajmiam dla tych osób, które twierdzą, że zrobię serię Zagrajmy w Star Wars Squadrons. Nie będzie serii Zagrajmy w Delta Force Black Hawk Down.
Let's show them how it's done.
Będzie to seria, tylko jeszcze nie ma kampanii. Czekałem, dzisiaj sprawdzałem już o 12 po północy, bo była Sylwester. To był Sylwester, ale dobra, szybko. Sterowanie, nie, opcje, dźwięk. Chciałbym dźwięk, język angielski. O, nie ma. Przełącz. Ale czy ja mógłbym angielski zrobić napisy polskie? Wystarczy swoim myśliwcem TIE. Po zniszczeniu Alderana eskadra Helisa dowodzenia przez kapitana Lindona Javesa, czy tam Javesa, otrzymała rozkaz zniszczenia konwoju z alderańskimi uchodźcami, aby pokazać, że bunt nie będzie tolerowany. Lećcie do przystani Fostar i odnajdźcie ten konwój. I tutaj mamy poziom trudności kampanii, tryb fabularny. Wow. Ja normalnie pełnoprawnie idę. Czy nie idę? Ale sterowanie, powiem szczerze tak. Spodziewałem się dużo rzeczy, bo już same wejście do tego myśliwca TIE jest jak w Battlefroncie dwójce, ale nic nie pozostało mi innego, tylko wejść po prostu. I jeszcze uznałem, że jak mówiłem, bardzo długo się brałem za tą serię, miała być też seria Need for Speed Unbound, która też może się pojawi na moim kanale, nie mówię, że nie. I wyświetlenia bardzo fajnie lecą w górę, szybciutko pod Star Warsem, więc widzę, że bardzo lubicie.
Begin pre-flight checks. Pilot, boot up your cockpit systems.
Znaczy nie Star Warsem, Fortnite'em, przepraszam bardzo.
Not a problem.
Coś tutaj przejęzyczenie.
All systems up and running.
Wszystkie systemy sprawne i aktywne.
Pre-flight complete. Let's get a clean launch. Lock onto my fighter.
Nie mam namierzyć pański myśliwiec. Cel przede mną. LT. To jest LT? Jeśli takie standardowe pytanie. No LT. A jest, dobra. Już mam.
Forward sensor, online and tracking.
Dobra.
Now, throttle up and deploy out of the hangar.
Uruchom napędy. Ło! Tak ma to wyglądać? Z pierwszej osoby możemy grali? Tak, możemy tak grali. Ło! Nieźle. Mamy tutaj małe takie sterowanie pokazane, jak sterować.
Ah, the rest of the fleet is back from Malastare.
To muzyczka nadaje klimatów takich starych Battlefront, znaczy Battlefrontów.
You'll have plenty of help to deal with that convoy of sympathizers.
Otwierać, zamykać przepustnicę. Domyśliłem się, że tu chodzi o góra, dół.
Helix Squadron, we're prepping your Gozanti transport. Stand by.
Copy, Vigilance.
Czy ja będę mógł tutaj się też strzelać?
All pilots follow me. We'll do a quick pass of the fleet and calibrate flight controls.
Bo to Gwiezdne Wojny to też na strzelanie.
Of course.
Ło! Tylko chyba na strzelanie. I na fabule też trzeba się skupić, w sensie. Kim jest Darth Vader, Anakin Skywalker. No Anakin Skywalker to Darth Vader, nie wiecie, to obejrzyjcie sobie całą Gwiezdne Wojny.
Stay mobile. We don't want any collisions.
Na Disneyu są. I na HBO chyba. Na HBO też. Przechylać. Wiem, sprawdzałem to przed chwilą.
From inside, you forget how big our Star Destroyers really are.
Mogę strzelić.
Careful. The shields won't harm us, but flying so close to the hull is no time to get careless.
Ostrożnie, pole siłowe. Latanie tak blisko. O, zwolnij, zwolnij, Szymon.
You're right, sir. It is good to fly old school again.
Ciekawe, ile on leci.
There's something very forthright about a TIE fighter.
Dobra. Lecimy sobie pod dołem. Okej. Tutaj. No i jakby to powiedzieć, nie wiem, co normalnie mamy robić. Podążaj za mną. Piccolo to było trzeba wypić na Sylwestra, no jak?
It looks like someone is testing battle formations.
Better here than in the field again.
Aby przekroczyć odpowiedniej prędkości.
Keep your distance, Helix. Those engines run hot enough to vaporize a TIE.
A! To, co tam bawiłem się tym przed chwilą.
I've known a few daredevils who found that out the hard way.
Tak połowy, tak 50.
TIE pilots push the limits.
50 po prostu. To jest połowa.
Sometimes the limits push back.
To jest połowa. Dobra, jedziemy sobie spokojnie. Mogę strzelić? Brak amunicji. Czy ja tu mam jakąś amunicję? To nie wiedziałem, jestem fanem Gwiezdnych Wojen, ale nie wiedziałem, że jest tu amunicja. W myśliwcach TIE nie wiedziałem, że jest tu. I tu nie ma amunicji. Tu jest przegrzewanie się, ale w statkach pewnie jest inaczej.
Good. All systems calibrated, and the fleet is in good shape.
The Vigilance reports our Gozanti transport is ready.
Ja też będę mógł na przykład wychodzić z tego,
Helix Squadron, head to the Gozantian dock for hyperspace jump.
No problem.
słuchajcie, Myśliwca TIE, bo ja gram ogólnie 5 lat po premierze, więc jakby nie dziwcie się, no bo wtedy jeszcze komputera nie miałem, kanału nie miałem założonego, także to jest dla mnie nowa rzecz, bo nie grałem nigdy w Squadronsy.
Throttle down below the Gozanti so its locks can engage.
To pierwszy odcinek. Odwróć lub zastosuj sterowanie.
Helix Squadron are docked and clear for hyperspace jump.
A reszty nie przeczytam niestety.
Remember, Helix, we'll have support, but finding the refugee convoy is up to us.
I fajnie wygląda taki myśliwiec z środka. Jakby materiał był za głośny, to wam przyciszę go w montażu, bo coś czuję, że jest głośno.
They won't escape the Empire twice.
I sobie też tak będziemy... Ciekawe, co oni muszą czuć, ci piloci. O, cutscenka, będę cicho. Chciałem jedną rzecz dodać, że będzie bez intra, bo to zagrajmy wy, a nie taki standardowy odcinek, więc zagrajmy wy jest bez intra po prostu. Tak jak to zawsze było. Tak jak mówiłem.
Farstar Haven, probably the most isolated trading post in the sector.
It's only a haven for thieves and pirates. If the refugees are hiding here, clearly they're not as innocent as they claim.
Słuchajcie, miałem taki pomysł, żeby też zagrać w Need for Speed Unbound, żeby zagrać w Crysisy, przechodzić z wami razem, widzowie. I też ta Delta Force na pewno będzie, bo widziałem już zwiastuny, mega fajne
Carriers moving into position.
Blockade is forming up.
są.
Our rear guard is secure at least.
Grałem w online troszkę dzisiaj, wczoraj, znaczy dzisiaj.
Interesting.
No
There's a lot of cargo traffic today.
Then our convoy might be hiding among them.
bo to wiecie, no bo to dzisiaj o północy, bo był Sylwester.
Agreed.
Dzisiaj
All cargo vessels. This is Captain Lyndon James of the Galactic Empire.
przede mną i jest. I ja mam go zniszczyć?
Prepare for immediate inspection. And this is Farstar Haven Station Master.
Naczelnik, jaki naczelnik?
Kindly avoid harassing my customers. If they cooperate, they'll be fine.
Wiesz, to też, no to też się przyda.
Pilot, proceed.
I'll handle it.
Check your forward sensor. It will identify potential targets.
O, co to jest? Boję się trochę do tego podchodzić. Więc nie wiem, co to jest, boję się troszkę.
Pilot, begin by inspecting that ship.
Żeby przeskanować nieznany statek lub obiekt, zwróć się w jego stronę i wciśnij LT, aby ustawić go jako cel. Następnie zbliż się do niego. Twój skan rozpocznie się automatycznie, kiedy zwrócisz się w stronę celu i będziesz w zasięgu 1000 metrów. Uło.
Wait, wait, we have always been loyal to the Empire.
A ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Spróbuję się zatrzymać.
Pilot, keep inspecting those ships and see if the refugees are here.
No, jakby chyba sprawdzam, ale nie jestem pewny. Jeszcze raz podpowiedź, bo ja nie czaję w ogóle. Przeskanuj. Rozumiem. A tam mam zeskanować. To mam zeskanować. To bym chciał wybrać. Tak, nie do tego, co było trzeba. Albo tamto przeskanowałem, nie jestem pewny, widzowie. O, skanowanie jest. Jak wygląda skanowanie to?
See? We're loyal.
Skanowanie ukończone, ładunek potwierdzony.
I swear.
No sign it's from Alderaan.
Ciekawe, jaki ładunek.
Keep looking.
Teraz chyba będzie ten dobrym pomysłem.
Good. Check that ship next.
Przyznam szczerze, niech już zacznie się skanowanie.
Look, I'll pay anything. Just don't impound my ship.
Czy jestem na poziomie 1000? Tak, dopiero teraz jestem. Uwaga. Skanowanie. I cyk, skanowanie ukończone.
No refugees aboard.
Czyli mamy już z głowy te rzeczy i teraz powinna nas czekać chyba jeszcze jedna rzecz, z tego co mi się tak wydaje.
Carry on. So you're not impounding my ship? There. A ship's trying to flee from a simple inspection.
O! Mamy...
We should teach them some manners.
Proszę bardzo. Statek próbuje uciec.
All pilots, bring your weapon systems online.
Statek próbuje uciec.
Pilot, target on your sensors and fire a small volley.
Mam uzbrojenie, a jednak.
Just enough to damage them.
Mam do niego strzelać? A mam ścigać go.
Then see if they're hiding the refugees.
Przepraszam.
There, stop that ship.
Ale nie wiedziałem. Zatrzymaj ten statek. Jak? Aha. I faktycznie nam jednak strzelać ten statek.
All right, all right. Scan us then. Just stop shooting.
No dobra, no kazaliście mi strzelać.
No refugees here, sir.
Tak jakby zabrać małemu dzieciakowi
Just smuggled weapons and a cargo of spice.
Let the fleet handle those smugglers.
cukierka.
We should get to the station.
Co my teraz robiliśmy? O! Aby zmienić kolejno między dostępnymi siłami.
My customers are legitimate traders.
Ja się wystraszyłem, że uderzyłem w to i mam misję do powtórzenia.
You have no right.
Captain, the station's defenses just activated.
Przepraszam was, że nie możecie się skupić na czytaniu napisów, ale nie wiem.
Helix Squadron, destroy those turrets. We can't search under fire. Out here, no one shoots unless they're prepared for return fire.
Ło! Mamy to rozwalić?
Even the Empire should know that.
Ja mam to zniszczyć. Ej, a to do mnie strzela. Przekierować mocno sens. A ja mam do tego strzelać. Ale ten, o, aha. No to teraz to rozumiem, instrukcja była zbyt trudna. Jakby...
Co do mnie strzela? Coś do mnie strzela na pewno. A to do mnie... Ło!
I'm taking fire.
Ło! Ło się odpalili! Ło, panie, rakiety słuchajcie. Aby zmienić kolejność między celami.
Targets destroyed. The defense capability is dropping.
Mam w końcu mam zmienić jeden cel, czy jak?
Keep going.
Targeting is useless.
Nie rozumiem tego troszeczkę. Instrukcja zbyt trudna.
Turrets down.
Mam zniszczyć po prostu wieżyczki. Tyle rozumiem. I jakby to jest tyle. A to szybciej leci.
Those turrets aren't cheap.
Jakby ja już nie umieram. Jest okej. <clears throat> Proszę do mnie strzelać. Jestem youtuberem. Jeśli mnie zabiją, to nie pojawią się więcej filmów.
That should do.
Ale pewnie moi widzowie chcieliby, żeby były filmy, tak?
Good shooting, pilot.
I mnie już pytają, koledzy, kiedy film kolejny.
Our reputation will never recover from this.
Więc macie odpowiedź, że napisałem na społeczności,
Captain Javes, I think I found where the refugees are hiding.
że będzie film na społeczności, więc możecie wpaść na kanał i
On our way. Pilot, with me.
We've got enemy activity.
przeczytać. Oj, chyba sobie fotela nie podniosę znowu.
Pilots down. We have rebel X-Wings on sensors.
Ty, ale ja już tu wleciałem.
Good. Drive these Imperials off my station.
Przepraszam, ale...
They must be protecting the convoy. Defend yourselves if necessary. I'll look for the refugees.
Przepraszam, ale no, było trzeba wlecieć, tak? Wlecieli. To jest takie autocelowanie. Niektóre myśliwce, takie jak X-Wingi, mają regenerujące się pole ochronne. Musisz przebić się przez pole, zanim spowodujesz uszkodzenie kadłuba. Kiedy celownik z białego robi się czerwony, oznacza to, że twój strzał trafi w cel. Śledź ruchy przeciwnika i celuj z wyprzedzeniem, aby trafić perfekcyjnie.
Target down.
Target destroyed.
No, ale takie rzeczy to ja rozumiem.
Enemy is down.
Jakie fajne się robią asysty. Się podobają te Star Warsy.
What do you know? I'm being followed.
Ło!
That's half the rebel scum destroyed.
Ło! Co tu się dzieje? Jezu. Chcecie więcej takich odcinków? Zagrajmy wy, to nawet nie musicie powiedzieć, że tak, to i tak będę robił te odcinki. To jest jakby taki mój. Sorry. Przepraszam. Zestaw naprawczy. No, chcę zmienić cel. Nie chce mi działać. O. Przepraszam, że panią trafiłem. Pani komendant, pani.
You tried your best.
Rebel down.
No to jest strzelanka, mi się podobają takie gry pewnie. Gdzie on jest?
Czyli dokładnie jak tam.
Joining formation.
Gdzie on jest? Tu jest, dobra. A poza zasięgiem. To przepraszam, podjedziemy troszeczkę. Dobrze, że przynajmniej tutaj strzelamy i nagrywamy.
All rebel targets destroyed.
Wszystkie rebelianckie cele zniszczone.
Captain, the rebel fighters are coming from that tunnel through the station.
Kapitanie, myśliwce rebelii przylatują z tego tunelu przez stację.
The refugee convoy must be hiding in there.
To tam pewnie chowa się konwój z uchodźcami.
After them.
Czy jednak ja będę musiał wysiadać z tego?
We'll deal with you later, Station Master. There, the convoy.
Się nie rozwaliło od razu.
Prepare to fire.
No to zniszczy.
I'm disabled.
All systems down! Those were iron missiles. Where the hell did they come from?
Przepraszam, proszę nie przeklinać.
I'm sorry, Teresa. After Alderaan, I can't ignore what the Empire's become.
Ej, ale ja już
Sir.
chyba nie będę się mógł poruszyć, nie?
Linden, what are you saying?
A to oni też się nie mogą poruszyć, ale to chyba, że kapitan Jace.
That I don't care who ordered it. I didn't sign up to hurt innocent refugees. And if protecting them makes me a rebel, then so be it.
Nie wiem, co się dzieje, ale mnie trafili.
Damn it! Pilot, see if you can bypass his shutdown.
Ja mogę uderzać dowolne przyciski.
You got this.
Dobra, no takie rzeczy to ja lubię. Będę tak naciskał.
Catch up with that traitor!
O! Czyli jak widać,
Lieutenant Kerrill to the Vigilance.
słuchajcie,
Captain Javes is aiding the rebellion. Send immediate assistance.
udało się. Trzeba było czasami klikać.
I hoped it wouldn't come to this.
O, przepraszam pana. A to nie, to mam go ścigać.
Missiles, watch out!
Okej, przepraszam.
You won't stop me.
Czyli ty nam uciekłeś, gagatku. No nieładnie.
Let us leave.
Nie pozwolę się odlecieć, chłopie. Mam cię ścigać? Czy mam cię zabić? No.
Don't!
I see the convoy, dead ahead. Prepare to fire.
Łosuj.
Imperial Squadron, this is Refugee Convoy Hope of Alderaan. We have families aboard.
Ale proszę nie uciekać i nam krzywdy nie robić, dobrze?
Convoy leader, no time to explain. Just get out of this tunnel.
Naturalnie, no ja ci powiem.
I wish you'd seen things my way. Goodbye, Teresa.
Aż mi wypieprzyć na fotelu. Fotele.
The tunnel!
Ło! Lecę, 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 lecę. Uciekł nam. No! Gagatku. Się nagrywam już to jest. 26 minut.
I to już jest koniec? Tak. Ja myślę. Pominę sobie tę scenę. Przepraszam was, widzowie, że ta scenka was pominęła, ale tą rzecz, tą misję zrobimy już od, słuchajcie, już w następnym odcinku. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to pamiętajcie, że zagrajmy wy zawsze oraz także, że tego. Jutro pojawi się kolejny odcinek z tej serii Zagrajmy w Star Wars Squadrons, a więc żegnam. Do widzenia. Cześć.